Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Wiedźmin 3. Ja jestem Yuno i <laughs> wreszcie idziemy do Triss. Tak, tyle czasu ja już mówię o tym, że do niej pójdziemy, a jak widać
Zapraszam, zapraszam.
nie mogę tam jakoś doleść się doczłapać. Tamten handlarz nie chciał ze mną handlować, jaki wredota. Tu jest kupiec. To wygląda jak dziwny bard jakiś. Więc
Co tam masz?
to dziwne. Ale raczej nie będę chciała to do Geralta ubierać. Ja bym raczej chciała tak sprzedać mu to, to, to. I co, to też? Z rupieci na pewno by można coś było opnąć. Skóry. To, to, to. To pewnie też. Co ja za dziwne rzeczy noszę? O, gnijące mięso. <laughs> Dobra. A tak właściwie zaraz. Sklep. Aha, składnik rzemieślniczy. Myślałam, że może są tu jakieś trofea dziwne, które mogłabym sprzedać.
Bywaj.
No w sumie. Zajmijmy się tym, jak tam wejść. Tędy jakoś. Żywa muzyka, co? Zaraz, zaraz. To jest
Posłuchajcie też ludzie, o czym śpiewamy.
coś wyżej. <laughs> Tylko jak zwykle problem, jak się dostać.
To może
Zaraz, tędy może. <laughs> No, ważne, że wiem, że to gdzieś na górze, prawda?
Wieczny ogniu miej mnie w opiece.
To dziwne. Mogę tu wejść? Mogę. Świetnie. Tutaj?
Dajcie żyć.
Ach, zamknięte. A tu? Też pewnie. Mhm, świetnie. A mogę
Drugi miecz można wypadek, gdyby pierwszy się złamał.
tako jakoś? Tędy? Jest! Udało się.
Biedny żebrak w jakiejś piaskownicy się obudował. Co to jest za wykrzyknik? Zobaczmy, co ten kaznodzieja ględzi.
Masz odwagę powtórzyć te oszczerstwa, patrząc mi w oczy?
A pewnie! Jesteś mutant, odmieniec, bezużyteczny relikt starych czasów, który trzeba spalić jak uschłą gałąź!
Mogę mu przywalić?
Jak na relikt całkiem nieźle robię mieczem. Na przykład mogę cię ciąć w taki sposób, że wybroczysz się, nim dotkniesz ziemi.
Też może nie miało sensu w pyskówkę głupią włazić.
Odechciało ci się gadania. I dobrze.
W gębie to nasz kaznodzieja mocny, ale huchnąć na niego to już ogon kuli. Chodźcie, Dudu.
No.
Daj tam nie wszyscy święty spokój.
Fajne zadanko. I 10 punktów wpadło.
W zimorodku to tak karmią, że potem...
Jak walczyć z plugastwem, które potrafi przybierać różne postacie?
Ejku, odwiedź Triss w jej domu. A wydawało się, że to już tak blisko było, nie? Wcześniej jakoś ten znacznik. Czy dwa nie? No, stosy jeszcze, serio?
Żadne zło nie uchowa się przed świętym ogniem. Święty ogień oświetli je, spali, oczyści. Święty ogień! Oświetli! Spali! Oczyści! Oto płomień łaski i miłosierdzia! Ty, odmieńcze, będziesz płonął powoli. Będziesz błagał o śmierć wszystkimi znanymi ci głosami naraz, jak inni z twojego gatunku.
Ja nie zrobiłem nic złego! Nic! Ja tylko chciałem żyć jak wy! Ratujcie, dobrzy ludzie! Proszę!
Na bogi! Patrzcie! To Doppler!
No, prawdziwe bestie to ludzie.
Mam nadzieję, że Dudu nie dał się złapać.
Tutaj jest i tablica ogłoszeń. Więc przy okazji zerknę, co ma niej ciekawego.
Widziałeś nowe kelnerki? Nie, wiesz na czym oko zaczepić?
Walki na pięści to mnie nie interesuje. O, nawiedzony dom, to brzmi fajnie.
Jeszcze jak! Dorodne dziewczyny przyjechały z krain zajętych przez Nilfgaard.
Wysoką stawkę to mi się nie podoba.
Pokazać.
Ale mamy jakieś inne zadania tam. I zlecenia, i nie wiadomo co jeszcze. Zadania poboczne. To jeszcze nie bardzo. Po nitce do kłębka. A zlecenia? Mamy coś ciekawego? Nic na naszym poziomie w zasadzie. Nie wiem, co by tu... Nie no, dalej zajmujemy się w takim razie tym. Tu mamy nowinki jeszcze jakieś. To bym chciała w sumie. Nie, w sumie... O, nawiedzony dom. Nie, to jest nie na naszym poziomie. Naprawdę? No nie wiem, to co ja mam z tymi... A w sumie, chociaż nie, 13 to też taki... Dobra, trzymamy się głównego zadania i kropka. Wiem, kuszą mnie wszelkie poboczne, ale jak miałabym zginąć głupio, to po co?
Ej, ty! Zjeżdżaj stąd! My obrabiamy ten dom!
Doliczę do trzech i ma was tu nie być. Raz.
Słyszałeś?
Dwa.
Patrzcie go, będzie nas tu straszył!
Trzy.
Problem? Trzymajcie się w kupie!
No dalej.
No, serio? Co on sobie myśli? Łatwo poszło.
Nie, nie, nie bij już!
Gdzie jest czarodziejka, która tu mieszkała?
Pewno ukrywa się w jakiejś norze, jak oni wszyscy.
Ktoś musi wiedzieć, gdzie jest ta kryjówka.
Dlaczego? Głupie pytanie to było.
Ja bym jej szukał w zgniłym gaju.
Zgniły Gaj. Ciekawa nazwa.
Siedlisko szumowin i dziwadeł. Porządnego człowieka tam nie uświadczysz.
Dlatego mam tam szukać mojej przyjaciółki?
Nie chciałem nikogo obrazić.
Jakiś zapobiegawczy.
Gdzie jest ten zgniły gaj?
Pojęcia nie ma. Podobno przesiadują tam różne dziwadła i odmieńce.
To już mówiłeś.
Nawet byś się tam nadał.
Najpierw musiałbym wiedzieć, jak tam dojść.
Powiadają, że można się dostać kanałami, co się zaczynają poza miastem. Mało kto wie, gdzie one są.
Ciekawe, czy oni wiedzą.
Popytaj żebraków. Albo znajdź złodzieja i szpieguj go. Powiadają, że żebracy i złodzieje muszą płacić haracz królowi żebraków.
Żebracy mają tu swojego króla?
Świetnie.
Takiego w koronie i z berłem?
Co się porobiło?
Nie śmiej się. Król żebraków to tylko przezwisko. W Novigradzie wszyscy się z nim liczą.
Tylko uważaj, bo tam nawet Menge się nie zapuszcza.
Jakbym ja tych ludzi wszystkich znała.
Kto mnie wołał? Czego chciał?
Menge!
Straż świątynna!
Zabrać to złodziejskie nasienie do pokoju zwierzeń.
Ale panie, za co? Przecież to kram czarodziejskiej suki.
Według ciebie wolno rabować ich mienie?
No, magowie i czarodziejki są wyjęci spod prawa.
Ale ich dobytek to sprawa Straży Świątynnej. A Novigrad jest praworządnym miastem.
Tak, bo sami się wzbogacić muszą.
Wiedziałeś, że nietoperz potrafi wyczuć ćmę na mile?
Hej, kliknęłam w środkową opcję.
Zwierzęta to nie moja działka.
Znam twoją profesję. Od razu wypatrzyłem twoje żółte ślepia wśród tej tłuszczy na rynku.
Głupia gra.
Zauważyłeś, jak bardzo ludzie kochają płomienie? Kiedyś wieczny ogień strawi wszystko.
Ludzie ogólnie lubią gapić się w ogień.
Tak samo jak nietoperz wyczuwa ćmy, tak ja wyczuwam dziwadła. Novigrad to nie jest miejsce dla takich jak ty.
Słyszałem, że Novigrad to nie miejsce dla magów i czarodziejek. Teraz mówisz, że nie dla wiedźminów. Ciekawi mnie, dla kogo jest Novigrad.
Dla prawych ludzi, wyznających jedyną słuszną wiarę w wieczny ogień. Na razie nie mogę ci nic zrobić, ale wiem, że tu jesteś. Wystarczy, że popełnisz jeden błąd, a popełnisz go. Będę pierwszym, który się o tym dowie. A wtedy zostaniesz poddany procedurom, jak każdy magiczny cudak, który ma czelność brukać nasze miasto. Do zobaczenia.
Super. Czyli mamy sporo rzeczy do zrobienia. I coś się od razu włączyło. Jest jakiś podejrzany człowiek. Ciekawe, czy to ten, którego już wcześniej widziałam.
Najmocniej przepraszam.
Ciągnij dziada po bruku. Okradli mnie! Łapać złodzieja!
Mogę zapisać? To by było miłe. O, mogę, świetnie.
Chcesz się do straży zaciągnąć?
Zaraz.
Drogo sprzedali tę zacną posiadłość?
No, dalej, nie wstydź się. U mnie znajdziesz wszystko, czego ci trzeba.
Co ja w zasadzie... Co mam z pijakiem gadać?
Odejdź! Odejdź! Bogowie,
Karczma Zimorodek, okej.
Głodna się zrobiłam.
Co? Dobra, na razie to tutaj chyba nic. Rozumiem, że mam gdzieś tutaj wypatrzyć tego dziwnego człowieka, tak?
A ty czegoś się mnie uczepił?
Po prostu idę tam, gdzie ty.
A skąd ty kurwa wiesz, gdzie ja idę?
Nie jesteś taki cwany, jak ci się wydaje, a ja nie jestem ślepy. Idziesz do króla żebraków.
Pewnie nie trafiłam.
Chcesz mnie okraść? Czy ty kurwa wiesz, kto to jest kurier?
Świetnie.
Niosę złoto od nieludzi. Zabierzesz i będziesz miał przejebane.
Super.
Nie chcę nic od ciebie.
A weź, że całuj mnie w żyć.
Na pewno jakoś się dogadamy.
A spierdalaj.
No super.
Nie mam siły.
Ale mam za nim iść, tak? No dobra. Mogę iść, tylko obstawiam, że tak, żeby jakoś mnie nie dostrzegł, prawda?
Tylko u mnie promocja, jeden zakup w cenie dwóch. Czy jakoś tak?
Dobra, to sobie
Coś podejrzewa. Muszę zachować większy dystans.
będę sobie się tu trzymać. O, ktoś maluje. Lubię artystów, malarzy i w ogóle. Ślicznie. Dobra, żeby tak mi nie uciekł całkiem.
Cholera, co?
Wesprzyj biedaka.
No, zniknęli. Dziwne. Bileter, cholera.
Zostaw w spokoju biednych ludzi.
Dobra, to ja sobie tylko przejdę. Muzycy. No, cudownie.
Znasz balladę o Wandzie,
Nie i nie chcę poznać. Jak mi przykro. Gdzie on jest? Tam idzie. Auć. Nie wiem, czy tym się nie zdradzą przypadkiem. Mam nadzieję, że nie. Oj. Mam nadzieję, że nie może w ogóle być tak, że śledzą niewłaściwego człowieka. Prawdopodobnie może tak być. Nie wiem, czy tak długo mi przyjdzie, zanim się usunąć, ale no nic, zdobywamy jakieś tam doświadczenie przynajmniej. Worki nie do ograbienia po drodze. Smutne. O, jakieś skrzyneczki.
Jest ostrożniejszy niż myślałem. Nie mogę podejść za blisko.
No ja nie podchodzą, tu na razie skrzynki obrabiam.
Ty, to jak było z tym Foltestem?
Tam poszedł.
Zwierzbice. To w Temerii 2 dni drogi od Wyzimy.
Dzielnica jakichś zbirów i chyba wpadłam właśnie. Albo i nie.
Ciekawski jesteś.
Ta, to bardzo brzydka cecha. Wiem, że wścibiam nos w nie swoje sprawy, ale muszę się dostać do zgniłego gaju.
To miejsce dla wtajemniczonych. A kto nam zagwarantuje, że nie jesteś szpiclem?
Gwarancją jest moje słowo.
Złotousty się kurwa znalazł. Za durnia mnie masz?
No ale złotooki przynajmniej. Ciesz się, gościu, że nie złotowłosy.
Bierzcie skurwysyna! Zajebać bydlaka!
Dobra, mogę się bić z wami.
No to się wjebałem!
No dalej!
Musimy go...
Dobra. Pojedynczo. Auć. Dużo ich tutaj niestety. Ale ja dam radę. Tylko o ile nie będą się głupio ładować właśnie.
Razem! Bić skurwysyna!
Co? Przeszła ci ochota?
No właśnie, że nie powinnam się porywać tu na nich tak wszystkich razem. I z jednej strony o tym wiem, ale z drugiej no auć, ale z drugiej jest jak jest. Ja zawsze mam głupią tendencję do takiego pchania się bez sensu.
Zarżnąć od mięsa!
Weź, Geralt. Tu, walnij go jak trzeba. A masz, a masz, a masz. O cholera. No.
Weź, że go ładnie uderz. I tego. Auć. Im bardziej ja się jakoś tu staram rozsądnie do tego podejść,
Dalej, kurwa! Razem bić skurwysyna!
tym zdecydowanie gorzej mi to wychodzi. A masz, a masz, a masz, a masz. No. Geralt. Weź się nie ośmieszaj. I co?
Przestań, wystarczy! Ja tylko wykonywałem rozkazy!
Zadam proste pytanie. Ty odpowiesz w prosty sposób. Gdzie jest zgniły gaj?
W dzielnicy burdeli. W zaułku. Przy bramie stoi odźwierny. Jak mu powiesz hasło, to cię wpuści.
Jakie hasło?
Stara locha powiła warchlaki.
Widzisz, jak chcesz, to potrafisz.
Mogę z nim jeszcze pogadać?
Tak?
Nie, to chyba nie ma większego sensu nawet. A więc sobie daruję. I czy mnie kropeczki na minimapie dobrze prowadzą? O, to jest pytanie.
Donos będzie karany.
Może powinnam troszeczkę pomedytować, co?
A ten?
Nie wiem, myślicie, że to dobry pomysł? Czyli tak, powiedzmy sobie z godzinkę, bo mi nie podoba się stan zdrowia Geralta. Jakby znowu przyszło mi przecież z kimś, no, na pięści walczyć, no to głupio byłoby tak umrzeć. Bez sensu. Znaczy umrzeć, no, przegrać. Tutaj?
Otwierać!
Mam nadzieję, że nie robią mnie w konia z tym hasłem.
A ty kto i czego tu chcesz?
Pożartujmy.
Przyjrzyj mi się. Co dostrzegasz?
Żółte ślepia, dwa miecze. Mutowany zabójca mi się widzi.
No, to może otworzysz?
Słyszałem, że to odpowiednie miejsce dla dziwolągów.
Dobrze słyszałeś. Jak znasz hasło, wchodzisz za darmo. Nie znasz, musisz zapłacić datek na nasz gaik.
Stara locha powiła warchlaki.
Witaj w naszym gaju, bracie.
Jak miło. Ale muszę przyznać, że troszeczkę już zwątpiłam, bo no niby tamci, no widać, jacyś tacy trochę tchórze byli, więc może baliby się po prostu podać mi złe hasło.
Kwadratowy zbadniętości.
Co ci dolega?
Nie widzę na jedno oko.
No, jak mi przykro.
I dama z
Dzięki pani.
No, jakiś czarodziej.
Wątło wyglądasz. Nieświeże mięso zeżarłeś.
Dziwni.
Przekonaj hołotę z Rady Miejskiej, że czary są nie tylko potrzebne, ale niezbędne.
Tak patrzą. Tutaj?
Jak idą interesy?
Dobrze. Do naszych...
No i filmik, dobrze.
Chyba musimy sobie coś wyjaśnić, czarodziejko.
Najwyższy czas.
Ja i moi ludzie poradzimy sobie bez pomocy magów, a magowie bez naszej pomocy to tylko zwierzyna łowna dla straży świątynnej. Kogo ja widzę?
Geralt?
Witaj, Triss.
O, widzę, że się znacie. Widzę, że się bardzo dobrze znacie. Byłem ciekawy, czy tu trafisz, Wiedźminie.
Pewnie... No właśnie.
Mówisz tak, jakbyś miał do mnie sprawę.
Kto wie, w dzisiejszych czasach ktoś, kto nosi dwa miecze i umie zrobić z nich użytek, może być bardzo potrzebny.
Mogłeś posłać po mnie jakiegoś pachołka.
A mogłem, ale chciałem zobaczyć, jak sobie poradzisz. Czy jesteś tylko sprawny, czy również sprytny? Widzisz, Wiedźminie, ja mam poważne plany, dalekosiężne plany zagospodarowania tego miasta.
To może powinieneś zostać miejskim rajcą.
Żartujesz? Rada Miejska <laughs> to zwykłe marionetki na sznurkach poruszanych przez hierarchę Novigradu. A ostatnio też Radowida i jego łowców czarownic. Władza pozorna mnie nie obchodzi.
Wizjoner z ciebie.
Kiedyś tak zwane wolne miasto Novigrad stanie się naprawdę wolne. A żeby do tego doszło, trzeba wyplenić stąd zabobony. Pierdolenie o świętości wiecznego ognia jest dobre dla dzieci.
Widać nie tylko. W czasie egzekucji wiwatowały tłumy, głównie dorośli.
No, tłuszcza zawsze lubiła swąd palonego ludzkiego mięsa, ale ludzie kiedyś zrozumieją, że wieczny ogień jest tylko po to, żeby trzymać ich w ryzach.
No...
Mówią na to miejsce zgniły gaj, ale to Novigrad jest przegniły.
Od wieków tego zrozumieć nie mogą.
Witaj w ostatnim bastionie normalności. Cieszę się, że ktoś taki jak ty trafił do naszego miasta, bo to kiedyś będzie nasze miasto, Geralt. Wspomnisz moje słowa.
Wasze?
Powiedzmy, że moje i moich przyjaciół.
Triss jest przyjaciółką.
Ale to już zupełnie inna historia. A teraz zostawiam was samych, bo widzę, że właśnie tego potrzebujecie.
Mam sporo rzeczy do załatwienia w mieście.
Chętnie się do ciebie przyłączę.
No i obstawiam długie, długaśne opcje dialogowe, a nie miejsce na zapis.
Co ty masz z nim za układ?
O!
Wykorzystujecie?
Mogę zapisać?
Raczej
Nie mogę.
pozwala mi przeżyć.
Gdyby mi ktoś pół roku temu powiedział, że Triss Merigold będzie pracowała dla nowigradzkiego półświatka.
Pół roku temu Triss Merigold rozstała się z bliskim człowiekiem i musiała sobie ułożyć wszystko na nowo.
Pani czarodziejka piękna jak zwykle. Żal się rozstawać.
Pewnie niedługo tu wrócę. Rozumiem, Geralt, że przybyłeś do Nowigradu w jakichś ważnych sprawach.
Jak zwykle.
Bardziej niż ważnych. Szukam kogoś.
A konkretniej?
Chodzi o dziewczynę, która jest dla mnie jak córka.
Ona? Tutaj? To niemożliwe.
Są dowody na to, że tu się zatrzymała. Miałem nadzieję, że coś słyszałaś. Jesteś tu od jakiegoś czasu. Pomóż mi znaleźć jej ślad.
Pewnie. Zrobię wszystko, co się tylko da. Pomyślę, kto mógłby coś wiedzieć.
No, to miłe. Mogę już zapisać? Dobra, to w takim razie kończymy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał, a na razie trzymajcie się, cześć!